Adrian Stokłosa, to jest Rozmowa Dnia. Dzień dobry Państwu. A Państwa moim gościem jest dzisiaj pani posłanka Maja Nowak, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt. Dzień dobry.
Dzień dobry panu i dzień dobry państwu.
Pani poseł, na początek zapytam, czy dobrze powiedziałem Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, bo niektórzy mają w ostatnich dniach wątpliwości i tak trochę prześmiewczo mówią, że to już ten projekt powinien nazywać się Polska dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Nie sądzę. Słyszeliśmy tak, według tych informacji to powinniśmy też nazywać Polską dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia jeden i właściwie wieszczenie naszej nieuchronnej śmierci trwa odkąd powstaliśmy, więc nie jest to dla mnie zaskoczenie.
No to partia jest, to zapytam o kapitana, bo znowu się będę posiłkował tymi niektórymi, ale ci niektórzy twierdzą, że Szymon Hołownia jako pierwszy, jako ten kapitan, ale tonący statek opuszcza. Prawda jest to czy nieprawda? No bo jeśli spojrzymy na okoliczności, tak to z boku wygląda.
Wie pan co, może i tak wyglądać z boku, natomiast my wewnątrz wiemy, że tak nie jest, dlatego że Szymon Hołownia oczywiście był i jest naturalnym liderem Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, bo nikt nie będzie dzisiaj go gumkować i twierdzić, że przyszliśmy tutaj dla samej idei, bo przyszliśmy tutaj za nim, a idea była później. Więc tak jest i był naturalnym liderem, który od początku, od pierwszych dni mówił nam, że on będzie do któregoś momentu, a później wycofa się, przekaże pałeczkę w sztafecie kolejnym osobom. Taki też jest Szymon Hołownia, że on jest takim liderem, który raczej ciągnie osoby za sobą, niż zdeptuje po drodze tych, którzy mu zagrażają.
Ale to nie jest też trochę tak, że... Bo od początku mówiło się o tym długofalowo. Ta Polska dwa tysiące pięćdziesiąt to nie był, nie był przypadek, tak? Michał Kobosko, wiceprzewodniczący partii, który razem z Szymon, Szymonem Hołownią przez cała, całą tę akcję zaczynał związaną z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, z wyborami prezydenckimi w dwa tysiące dwudziestym roku, mówi, że jest rozczarowany decyzją Szymona Hołowni. Bo to nie jest to trochę tak, że jednak Szymon Hołownia trochę jak to dziecko w piaskownicy w przypadku niepowo- niepowodzeń powiedział, biorę swoje zabawki i wychodzę?
Nie, zdecydowanie nie zgodzę się. Tak jak mówię, to była część planu. Oczywiście nie jestem z tego tytułu też zadowolona, bo tak jak mówię, to jest nasz naturalny lider, to jest człowiek, który potrafił nas zjednoczyć wokół tego wspólnego celu i poprowadzić do tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz. Oczywiście, że wolałabym, żeby został z nami Szymon Hołownia, jednak jestem przekonana, że kolejna osoba też będzie starała się partię poprowadzić dalej rozsądnie, w zgodzie z celami, jakie sobie stawiamy.
To jakie cele sobie dzisiaj stawiacie? Bo jeśli spojrzymy też na ten wielogłos tak naprawdę, jeśli chodzi o to, co będzie się w Polsce dwa tysiące pięćdziesiąt działo, przecież jest pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, obecnie, obecnie minister do spraw funduszy, która niedługo ma zostać wicepremierem, została nominowana i przez Radę Krajową, i przez klub parlamentarny.
Mhm.
Jest Paulina Hennig-Kloska, która też ma takie ambicje. Pojawia się z drugiego szeregu tak naprawdę wychodzi Ryszard Petru na białym koniu, też chce wjechać jako lider Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. No to są osoby różne, które pewnie różnymi drogami prowadziłyby dalej Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt.
My mamy więcej takich osób, które według mnie mogłyby poprowadzić Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, bo uważam, że świetny byłby między innymi Michał Kobosko, o którym pan redaktor wspomniał.
Myśli pani, że chciałby wrócić tutaj, z Brukseli?
Mamy też Joannę Muchę. Nie wiem, pewnie jeszcze takie rozmowy nie trwają. Zgłosił się Ryszard Petru. Ja jako liderka partii w województwie lubuskim zapraszam go do województwa lubuskiego, żeby przekonał nasze struktury do swoich pomysłów, opowiedział o nich i tak samo zrobię w przypadku każdego innego kandydata. Mi zależy na tym, żeby nasze lokalne struktury i ludzie w regionie wiedzieli, czego mogą oczekiwać i czego spodziewać się po przyszłym liderze. Chciałabym, żeby to był w pełni świadomy wybór i żeby głos Lubuskiego był wzięty pod uwagę. W związku z tym Ryszard Petru będzie u nas gościem, mam nadzieję, pod koniec października.
Jak dzisiaj wygląda sytuacja partii w regionie, patrząc z naszej perspektywy województwa lubuskiego? Bo to jest, są ciężkie czasy, jeśli spojrzymy na sondaże i perspektywa wyborów parlamentarnych za dwa lata, na pewno na dzisiaj nie napawa optymizmem, ale może pani poseł rozwieje jakieś wątpliwości, że jest wręcz przeciwnie.
Prawdę mówiąc, jestem nawet nieco zaskoczona, bo sondaże nie są dla nas dobre. Czas nie jest łatwy, jest dużo kontrowersji wokół decyzji Szymona Hołowni. Natomiast my tak naprawdę jesteśmy trochę z boku tych personalnych układanek, bo my musimy pamiętać o tym, że mamy zobowiązanie wobec wyborców. Mamy swoje punkty programowe, które konsekwentnie realizujemy i tak naprawdę bez względu na to, czy nowym liderem będzie Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czy Michał Kobosko, czy ktokolwiek inny, my realizujemy nadal swoje zadania, więc trudno powiedzieć, chociaż mogę przyz- muszę przyznać, że w ostatnich tygodniach dołączają do nas nowe osoby. Ostatnie zebranie mieliśmy chyba tydzień temu i przyjęliśmy cztery lub pięć osób, więc w przypadku małej partii, jaką jesteśmy, myślę, że jest to optymistyczne.
A jak pani widzi to, z czym Polska dwa tysiące pięćdziesiąt powinna w następnych miesiącach iść na sztandary? Bo jeszcze nawiązując do Katarzyny Pełczyńskiej-Nałęcz, ona w jednym z wywiadów powiedziała, że my nie jesteśmy niczyją przystawką, mamy swoje wartości, wiemy, czego chcemy. Więc to tak naprawdę sugeruje też to, że będziecie dalej twardym członkiem koalicji.
Będziemy, bo szliśmy do wyborów z naszymi postulatami i chcemy je zrealizować. Nie wyobrażam sobie tego, żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku poszli do wyborców i mogli pochwalić się tym, że byliśmy częścią koalicji, w ramach której nie mogliśmy zrealizować swoich postulatów. Wtedy nasza bytność na scenie politycznej nie ma absolutnie żadnego sensu. Ja konsekwentnie walczę o ustawę o asystencji osobistej, która nareszcie po długich bojach wyszła ze Stałego Komitetu Rady Ministrów. I tak, i albo jutro, albo na kolejnej Radzie Ministrów powinna ona stanąć, co oznacza, że jesteśmy znowu o krok bliżej, żeby znalazła się w końcu w Sejmie.
dwudziestego piątego września, tak?
Ustawa nie jest idealna, taka jaką sobie założyliśmy. Jest tam sporo rzeczy, o których będziemy wracać do dyskusji w Sejmie, ale dla mnie kluczowe jest, że ona się w końcu pojawia, że będą systemowe rozwiązania. Patrząc na naszą sprawczość, też nie jest tak, że wszystkie nasze pomysły zostają skilowane na początkowym etapie. Na tym posiedzeniu Sejmu, które zaczyna się jutro, w czwartek będziemy głosować nad moją ustawą o zakładach aktywności zawodowej, która ma na celu wsparcie i ułatwienie funkcjonowania przedsiębiorstwom społecznym, które będą i zatrudniają osoby z niepełnosprawnościami. Ułatwiamy im funkcjonowanie po to, żeby mogli zatrudniać więcej osób z niepełnosprawnością, dawać im zatrudnienie i żeby te przedsiębiorstwa mogły funkcjonować. Więc my
Ustawa Mai Nowak znajdzie większość w Sejmie?
Mam nadzieję, że tak. W komisji była przegłosowana jednogłośnie. Głosował za nią i PiS, i Platforma Obywatelska. Wszyscy głosowali za tą ustawą, bo to jest dobre rozwiązanie dla ludzi.
Dobre, dobre rozwiązanie powinno być ponadpartyjne. Wydaje mi się, że asystencja osobista, jeszcze do niej wracając, też jest takim rozwiązaniem. Z różnych względów to, to było przetrzymywane bardzo długo, przecież to już miało być załatwione w pierwszym kwartale tego roku. Tak się nie stało. Na to czeka bardzo, bardzo wiele osób.
To miało być załatwione dwadzieścia lat temu.
Już, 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 już nie mówiąc o tym, bo to jest też trochę wstyd dla, dla kraju, że taka sytuacja ma miejsce, ale jesteśmy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Czy środki na asystencję są, znajdą się w budżecie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok?
Będziemy zatwierdzać te budżety niebawem i mam nadzieję, że znajdą się, bo ustawa jest w rządzie i teraz to członkowie rządu negocjują z Ministerstwem Finansów te kwoty i jestem przekonana, że się znajdą, bo jest to nasze wspólne zobowiązanie, zobowiązanie także Platformy Koalicji Obywatelskiej, która w stu konkretach też miała tą asystencję, więc nie wyobrażam sobie tego, żeby było inaczej.
No, Platforma, Platforma w stu konkretach miała wiele rzeczy, wiemy jak to wygląda po blisko dwóch latach. Co z perspektywy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt jeszcze jest ważne? Co też trochę odwołuje się do waszej tożsamości. Gdzieś próbuję do tego nawiązywać stale właśnie Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, bo między innymi tutaj kwestie mieszkalnictwa też są bardzo wam bliskie i to, to dalej pozostanie jako wasz priorytet?
Mhm. Tak, jest to... Oczywiście, że tak, bo to nie jest takie działanie, które można wykonać w pół roku, w rok czy nawet w dwa lata. Udało nam się skutecznie zablokować kredyt zero procent, który uważaliśmy, że jest szkodliwy i spowoduje wzrost cen mieszkań. Nadal stawiamy na mieszkalnictwo społeczne i to się dzieje, ono się rozwija bardzo szybko. Niedawno zresztą w Czerwieńsku oddawany był jeden z bloków w ramach takiego budownictwa, więc ja liczę na to, że będzie ich coraz więcej, bo my dużo mówimy o tym, jaki mamy pro- problem z demografią, o tym, że nie rodzą się dzieci, ale mamy, żeby one się rodziły, to musimy rozmawiać o tym, żeby miały zapewnione godne warunki do życia i młodzi często nie chcieli mieć dzieci, bo brakowało żłobków, brakowało mieszkań, więc żłobki już są, mieszkania są budowane i mam nadzieję, że to drgnie nam chociaż troszkę tą demografią.
No to zaraz mamy piętnastego października, czyli dwa lata od wyborów, od, nie od przejęcia władzy, ale od zwycięstwa wyborczego koalicji piętnastego października. Władzę zaczęliście sprawować przecież w grudniu. Jak pani miałaby podsumować te, te dwa lata, to jak pani by je podsumowała? Niewykorzystana szansa, czy, czy, czy jednak te, jeśli ktoś mówi mm, tylko negatywnie o tej koalicji, to, to też popełnia błąd?
Jest to trudna koalicja i myślę, że nie ma sensu tego ukrywać. Dużo postulatów Polski dwa tysiące pięćdziesiąt nie znalazło swojego poparcia u koalicjantów, nad czym ubolewamy, bo były to przede wszystkim rozwiązania dla ludzi. Natomiast absolutnie nie uważam, że jest to zmarnowany czas, bo wiele rozwiązań jest w trakcie realizacji, takie jak asystencja, zakłady aktywności zawodowej, mieszkalnictwo społeczne. Złożyliśmy niedawno projekt ustawy dotyczący ostatnio bardzo modnego <laughs> tematu alkoholu, czyli między innymi Chcemy tego, aby posłowie byli, mogli być badani alkomatem na terenie Sejmu. Złożyliśmy siedem ustaw w ostatnich dwóch tygodniach, więc prace naprawdę się toczą, idą pełną parą i liczymy na to, że nasi koalicjanci, ale też opozycja będą głosować za dobrymi dla Polski i Polek i Polaków rozwiązaniami.
Zapytam na półmetku w takim razie, czy ta koalicja dotrwa do końca kadencji?
Nie wyobrażam sobie tego inaczej, aczkolwiek myślę, że koalicja i największy koalicjant muszą być świadomi tego, żeby ona mogła przetrwać, każdy jej członek musi być traktowany podmiotowo.
I tutaj Donald Tusk też musi zrobić krok wstecz?
Nie wiem, czy krok wstecz. Myślę, że cały czas trzeba pracować nad komunikacją wewnątrz tej koalicji. I trzeba rozumieć, że gdyby nie Trzecia Droga i nie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, mielibyśmy dzisiaj trzecią kadencję PiSu.
To myślę, że to każdy z koalicjantów może sobie powiedzieć, że bez niego ta koalicja nie istnieje. Na, koń- na koniec zapytam jeszcze o kwestie regionalne.
Bo tak jest.
Wczoraj były wybory prezesa lubuskiego P S L. Wygrał Łukasz Porycki, tym samym Stanisław Tomczyszyn pe- przestał pełnić tę funkcję po wielu latach. E, oczywiście gratulacje dla nowego prezesa. Zapytam w kontekście Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, wybory przewodniczącego partii w styczniu, a w regionach kiedy będą się odbywać wybory?
W regionach będą nieco wcześniej, więc niebawem zaczniemy się do nich przygotowywać. Będą to wybory w kołach, a następnie w regionie.
Maja Nowak pozostanie przewodniczącą?
Nie wiem, może znajdzie się ktoś na <laughs> zastępstwo, zobaczymy, będziemy o tym dyskutować.
A więc to jeszcze przed Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, to rozumiem, że to kwestia tygodni.
To znaczy tak, ta dyskusja przed nami, natomiast u nas raczej nie ma tutaj zgrzytów, nie będzie tak jak było w P S L-u, że dwa obozy będą się ścierać. My mieliśmy niedawno wybory uzupełniające. Zostałam przewodniczącą jednogłośnie, zgłoszona przez obydwa koła, więc też nie widzę tutaj podstaw, żebyśmy mieli mieć jakiś większy zgrzyt. Nie jest nas wielu, więc będziemy po prostu o tym rozmawiać i dyskus- dyskutować w naszym gronie.
A to mówiła Maja Nowak, posłanki Polska, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.